Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz tak sobie tutaj siedzę za domem na schodach i przymierzam się do wybudowania grilla rakietowego typu Anka. Właściwie to już jestem gotowy. Właściwie to już jestem gotowy. I wczoraj robiłem pewne próby, a dzisiaj postaram się już wybudować tutaj właściwy piecyk. On będzie stał w tym miejscu. Tak jak widzicie, ustawiłem tutaj z takich cegieł. Właściwie to jest kostka brukowa, taki kwadrat. To wszystko jest krzywe, ale mam nadzieję, że nic się nie zawali. Zresztą tutaj wszystko jest krzywe, tak więc ten piecyk też musi być krzywy, bo inaczej nie pasowałby do całości. Do wybudowania tego piecyka rakietowego typu Anka ja sobie tak śmiem troszeczkę pół żartem, pół serio, żartuję, że piec nazywa się typu Anka, ale robię to, żeby moja żona poczuła się przyjemnie. Robię to dla niej. To dla niej właśnie ochrzciłem ten piec właśnie takim imieniem. I do jego wybudowania będę potrzebował plus minus około 100 cegieł. Mogą to być cegły, może to być taka kostka brukowa, jaką tutaj widzicie. My akurat dostaliśmy taką kostkę brukową od naszych przyjaciół Ewy i Arka, których przy tej okazji serdecznie pozdrawiamy, jak również całą rodzinę. I co? Zabieram się do pracy. Rozładuję teraz tą taczkę, bo muszę dowieść jeszcze troszkę więcej cegieł i za chwilę widzimy się ponownie. Raz, dwa, trzy, układasz ty. Już jestem tutaj z resztą cegieł i zabieram się do roboty. Naliczyłem, że cegieł jest 96 sztuk, nie licząc tej podstawy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 razy 6 razy 3, 18, więc 96 i 18 cegieł na podstawie. I zaczynam to robić. No możecie sobie to robić rozmaicie. Ja akurat zaczynam w ten sposób. Ważne jest, aby na dole był wlot powietrza. Aby na dole był wlot powietrza. I teraz nic prostszego, jak układać cegły. Układamy oczywiście bez żadnej zaprawy murarskiej, ale Pamiętać należy, aby zachować wiązanie murarskie, tak aby te cegły w miarę trzymały się jedna drugiej. I teraz tutaj jak dojdę do pewnego poziomu, to ułożę siateczkę, tak zwany ruszt, na którym będzie palenisko. I zostało mi troszkę takiej siatki, słuchajcie, którą robiłem ogrodzenie w kurniku, coś tam grodziłem. O, to jest to. Stawiam sobie to tutaj. I teraz zobaczcie, jakie to wszystko będzie sztywne. Jak to wszystko będzie tutaj sztywno. O. I na to można sobie normalnie będzie wrzucać. No ja będę palił drewnem, więc będę mógł sobie na to wrzucać drewno. Jeśli ktoś chce, może na to wrzucać jakiś brykiet lub inny materiał palny. O. I w ten sposób lecimy z kominem do góry. I gotowe. Voila. Zaletą tego typu grilla. A nie, przepraszam jeszcze, wróć! Jeszcze czegoś tutaj brakuje. Momencik, bo muszę skoczyć po ostatnią, ale jakże ważną rzecz. No i dobra, to czego brakowało, widzicie? To jest ruszcik. Gdzieś znalazłem jakiś taki ruszcik. Nawet nie wiem, od czego to jest. Pewnie od jakiegoś starego grilla elektrycznego. No i co? Ale żeby rozpalić nasz piec rakietowy typu Anka, no to najpierw trzeba wrzucić do środka paliwo. Zobaczcie, tak wygląda to w środeczku. Do rozpalenia tego typu piecyka naprawdę nie potrzeba wiele, a najlepsze jest to, że przy niedużej ilości drewna uzyskuje się tutaj naprawdę wysokie temperatury.
I co? Może na początek na rozpałeczkę włożę tutaj jakąś suszoną pokrzywę, która została mi suszone właściwie łodygi pokrzywy, która została mi po kurach, bo suszę pokrzywę. Słuchajcie, suszcie pokrzywę dla kur, zbierajcie pokrzywę, na potęgę zbierajcie pokrzywę. Ja niebawem powiem wam dlaczego i co, ale póki co to zbierajcie pokrzywę i suszcie ją. Ale wracając do tematu, odpalam, zrobię jakąś taką pochodnię, zrobię pochodnię z papieru i zaraz zobaczycie, jak to się odpala, jak to złapie cuk, to nic tutaj nie pomoże. A ta cegła, którą widzicie tutaj, to jakbym uzyskał za duży płomień, to zasuwam i zmniejszam płomień. O, podkładam teraz tutaj papier. Od tej strony również mogę wrzucić. Szybciej się zapali. Już słuchajcie, stamtąd czuć, jakie stamtąd leci gorące powietrze, więc zapewne za chwilę samo się to zapali. Bez wspomagania od góry. No chyba że wrzucę jakiś taki mniejszy papierek.
Someday that I'd be back, I knew it from the start.
I co, zaczyna mi teraz deszcz padać? Willy? Jedziemy. I jedziemy z tym koksem.
She's long and she's
Ruszcik. I co? Pali się tutaj? Coś tutaj się pali. Albo i nie. Nie no, pali się.
I can picture in my mind a place we'll call our home. A humble little hut where two will never want to roam. A place that's right for that love side lies in those Ohio place called 8 more miles in Louisville.
Najważniejsze to, aby złapał cuk.
Someday that
Żebym tylko nie zapalił tej tui, bo byłoby nie do śmiechu. Muszę tutaj, słuchajcie, pilnować. Nie wiem, czy nie wybudowałem tego za blisko tej tui. Co prawda póki co jest taki płomień, bo to się dopiero rozpala. Potem będziemy bazować na mniejszym ogniu. Ale mimo wszystko bardzo gorące powietrze będzie wylatywało stamtąd cały czas. Ja wczoraj, jak robiłem próby z prototypem, wczoraj wieczorem, no to minęło już prawie 24 godziny, a te cegły nadal były bardzo ciepłe. Tak. No i co? Teraz mogę dorzucić kilka drewienek, bo tam w zasadzie była tylko słoma. I najfajniejsze w tego typu piecu jest to, tak jak mówię, że przy niedużej ilości drewna można uzyskać naprawdę wysoką temperaturę. A oprócz tego jego zaletą jest jeszcze to, że w każdej chwili mogę go rozebrać, usunąć z tego miejsca i w zasadzie nie będzie po nim śladu. A za chwilę pokażę Wam, jak smażę kiełbaskę lub inne mięsko. Zobaczę, co tam żonka przygotowała. Pokażę Wam, jak to wszystko działa i wygląda w praktyce. No i co? Kaziutek z małżoneczką za chwilę zabiorą z grilla jedzonko. Piweczko już się chłodzi, także będzie dawane w gazik jak na stacji LPG albo lepiej. A w tym materiale to już wszystko. Jeśli się podobało, to zostaw łapę w górę. Jeśli zostawiasz łapę w dół, to napisz dlaczego, co się nie podobało. Spróbuję odpisać albo coś poprawić. Mówił do Was Kazik. Zaraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.